Cześć, z tej strony Darek Lukowiec, zwany Luksiu Elektryk. Dzisiaj zajmiemy się tematem tak naprawdę, który powinien być pierwszy w tym całym kompendium wiedzy dla inwestora, czyli jak wyprowadzić przewody na zewnątrz budynku. Tak naprawdę elektryk powinien być pierwszy na budynku. Nie wiem, czy o tym wiecie, czy nie wiecie, pewnie o tym nie wiecie. W szczególności dziewięćdziesiąt pięć procent moich klientów o tym nie wie. Dlaczego o tym nie wie i dlaczego tak sądzę, że nie wiedzą? Bo jestem dopiero zapraszany w momen-, na budowę dopiero w momencie, kiedy jest stan surowy. Dobra, są wyjątki, owszem. Rzadko kiedy się zdarza, że wy jako inwestorzy, zanim zaczniecie w ogóle budować budynek, przynajmniej zadzwonicie do jakiegokolwiek elektryka, czy to do mnie, czy to do jakiegoś znajomego elektryka, czy innej firmy, która wykonuje takie usługi i zapyta się, co tak naprawdę powinno być przygotowane na, przed etapem budowy, to jest raz. Dwa, w trakcie wykonywania już nawet samych fundamentów, co powinno być zrobione. Jeżeli chcecie zrobić to sami lub robią to na przykład firmy budowlane, bo to jest kwestia później tylko i wyłącznie dogadania, to jest wszystko ok. Jednak jest jak jest. Wiemy o tym, że firmy budowlane, no, każdy orze jak może, robią swoje, to co mają zrobić, nic więcej. W ogóle, w ogóle nawet nie, nie zarzucają tematów, że trzeba zrobić może jakieś przepusty, czy może trzeba zrobić uziom fundamentowy i tak dalej, i tak dalej. Co wiąże się z nie lada wysokimi kosztami później dla Was i męką pańską dla samych elektryków. Jeżeli chodzi o uziemienia, zostawimy to w ogóle na całkowicie osobny odcinek, bo tego się nie da wszystkiego do jednego wrzucić. Dzisiaj się zajmiemy przepustami kablowymi i ogólnie jak to zrobić, kiedy jesteśmy jeszcze w fundamentach, kiedy nie mamy wylanej, nie mamy wylanej jeszcze, nie mamy wylanego tak zwanego chudziaka. Mamy tam załóżmy same ściany fundamentowe wymurowane. Zostawmy to, to uziemienie, ja wiem, że, że to jest też ważne. To zostawimy na inny odcinek. Co możemy jeszcze na takim etapie zrobić? Więc tak, ogólnie ja stosuję dwie, dwa rozwiązania. Pierwsze rozwiązanie to jest dla tych klientów, czyli dla tych pięciu procent przynajmniej moich klientów, jak na razie. Mam nadzieję, że jak się to posieje w internetach, to będzie tych klientów więcej. Mam nadzieję, że przynajmniej połowa z tych klientów już będzie na tym etapie do mnie dzwonić. To jest zadzwonienie do tego elektryka w trakcie lub jeszcze przed w ogóle rozpoczęciem prac budowlanych i uzgodnienie, co trzeba zrobić, czy to zrobi elektryk, czy mogą zrobić to budowlańcy i tak dalej, i tak dalej. Ja wychodzę z założenia, że rzeczy, które są dla elektryka, e, powinny być zrobione przez elektryka. E, to z tego powodu, że po prostu elektryk się przyłoży, żeby potem sobie nie robić pod górkę. I o co mi tutaj w tym momencie chodzi? Chodzi mi o przepusty kablowe e, na zewnątrz budynku. Jak to robimy? Robimy to w najzwyczajniej w świecie, wypuszczając przez ściany fundamentowe na zewnątrz budynku od rozdzielni rury karbowane typu arot. Co to są rury karbowane typu arot? Wujek Google. Tu macie zdjęcie. Wypuszczamy sobie takie rury karbowane. I teraz, korzystając z okazji, dziękuję Panie Grzegorzu za udostępnienie i możliwość wykorzystania materiału wideo z budowy. Jak można to zrobić? No, tak jak widzieliście, dwa przepusty z rury karbowanej na front budynku, jeden do tyłu. Dlaczego tak, a nie inaczej? Na front budynku jedna rura karbowana to jest wewnętrzna linia zasilająca, czyli zasilanie naszego budynku. Druga rura, rura karbowana będzie wykorzystana do zasilania bramy, e, przewodów do domofonu, wideodomofonu i sterowania bramy oraz ewentualnego jakiegoś oświetlenia przed budynkiem. Rura karbowana, która się znajduje, która wychodzi na tył budynku, e, służy do zasilania urządzeń, które będą znajdować się w ogrodzie, czyli jakieś tam gniazda, oświetlenie ogrodowe, być może jakaś, jakiś domek narzędziowy i tyle. Dlaczego nie ma tego więcej? Akurat tam w tym akurat przykładzie mm, najprawdopodobniej nie będzie potrzebna większa ilość. Powinno to całkowicie wystarczyć. Są tam rury, rury o średnicy siedemdziesiąt pięć milimetrów, więc jest dużo zapasu, można tak powiedzieć, pod warunkiem, że oczywiście będziemy to naraz przeciągać, bo jak będziemy sobie dociągać po jednym przewodzie później, no to będzie to dość upierdliwe, powiem brzydko, po prostu będzie to upierdliwe. Ile takich rur powinniśmy wyprowadzić? Więc tak, na pewno musimy pamiętać o wewnętrznej linii zasilającej, to jest raz, o tym, że mamy bramę wjazdową, która będzie zasilana na pewno elektrycznie, mamy domofon, mamy oświetlenie przed domem w podjeździe, jeżeli takie planujemy, mamy oświetlenie w ogrodzie, domek narzędziowy. Czasami zdarzają się sytuacje, że stawiamy w ogóle domek gospodarczy obok, albo będzie stawiany garaż. Taki murowany. Trzeba o tym pamiętać i przygotować się na to, że na przykład do takiego garażu nie pociągniemy sobie tam trzy razy półtora kabla, tylko będziemy już musieli zastosować coś grubszego, najlepiej jeżeli to będzie w ogóle kabel siłowy typu Y K Y pięć razy cztery, aby można było tam w ogóle jakiekolwiek gniazdo zamontować siłowe później w tym, w tym dodatkowym budynku, którym jest garaż. Oczywiście osobna rozdzielnica w takim budynku i tak dalej. To będzie w pewnym sensie podrozdzielnica, ale, ale będzie. I to też trzeba czymś zasilić. Pamiętajcie o tym, bo to są ważne rzeczy. Dlatego takie rzeczy e, i kwestia uzgodnienia tego, ile tego powinno być, powinno być zrobione z kimś, kto się na tym zna, czyli z elektrykiem. Po prostu najzwyczajniej w świecie. Przeprowadzi, przy, przeprowadzi taki elektryk, czy to ja, czy jaki, jakikolwiek inny, e, wizję tak zwaną, określi, co jest potrzebne i na podstawie e, ilości tych wszystkich rzeczy, które będą wyprowadzane, można określić, jakie te przepusty, jakiej średnicy e, trzeba zrobić. E, dobrze, a teraz będziemy rozmawiać o tych dziewięćdziesięciu pięciu procentach moich klientów, e, którzy obudzili się z ręką w nocniku. E, I co wtedy zrobić? No cóż, są tutaj dwie szkoły. Pierwsza szkoła mówi, że się nie da. W sumie trzy. Druga szkoła wycina w naszym chudziaku e, miejsca na to, żeby te rury, rury karbowane ułożyć. Nie wiem po co. I wychodzić jeszcze najlepiej gdzieś tam pod ławą fundamentową. Dla mnie to jest patologia, bo tego tak nie trzeba robić.
A szkoła, którą ja stosuję, jest bardzo prosta. Jak bardzo prosta? Zapraszam Was na dwie budowy. Dobrze, skąd, jeżeli byliście już tak ciekawi, do czego są te megapuszki, co to jest, to ja Wam poopowiadam. Mamy pierwszą puchę. Jesteśmy na budynku tym samym, gdzie jest realizacja. I co my tu mamy? Co my tu mamy? Mamy sobie dwa zasilenia trzy razy dwa i pół. Śrubeczki, które nas nie interesują. I mamy sobie trzy skrętki. Dlaczego tak? To opowiem na końcu tego filmu. A teraz przenosimy się do drugiej puszki w tym samym budynku. I mamy drugą megapuchę. Otwieramy. I co my tu mamy? A tu mamy tylko jedno, jeden przewód Y D Y trzy razy dwa i pół i jedną skrętkę. Dlaczego nie jest tyle samo co tam? Hmm. I w tym momencie przenosimy się pięćdziesiąt kilometrów dalej na inną budowę. No to pstryk, jesteśmy pięćdziesiąt kilometrów dalej na innej budowie. Już Wam pokazuję, jak wyglądają tutaj megapuchy. No to megapuszka numer jeden. Pyk. Otwieramy. Co my tu mamy? A tutaj mamy trzy razy półtora, trzy razy dwa i pół i trzy skrętki. Hmm. A to ciekawe. O, a tu jest jeszcze jedna megapucha. A tu co jest? Co tutaj jest? pięć razy cztery, trzy razy dwa i pół, trzy razy półtora i raz, dwa, dwie skrętki. Hmm. I znów dwa peszle na pola. Na zewnątrz. O co tutaj kaman? No to teraz, żeby było wszystko wyjaśnione, wracamy do niesamowitego studia Luksia.
No, więc już wiecie, jak to Lukowiec robi. Jakoś sobie trzeba w życiu radzić. E, oczywiście musicie pamiętać o tym, tak jak widzieliście, e, że później trzeba po prostu najzwyczajniej w świecie izolację pionową, e, ocieplenie wyciąć. Trzeba te rury karbowane gdzieś schować, więc one lecą do tego naszego ocieplenia. Później to trzeba jeszcze raz zabezpieczyć. No jest męka pańska, jest męka pańska, mm, ale da się to najzwyczajniej w świecie rozwiązać. W tych megapuszkach, które wielu elektryków stosuje, e, wyprowadzamy tyle zasilań i tyle sterowań, ile jest nam potrzebne. Jeżeli e, nie czujecie się na siłach e, lub wasi elektrycy nie czują się na, na siłach, żeby robić jakieś sterowania na skrętkach, tak jak ja robię, mm, wykorzystywać do tego różne przekaźniki i tak dalej, i tak dalej, systemy, które, które nam na to pozwalają, Po prostu najzwyczajniej w świecie do takich puszek, megapuszek, doprowadzają elektrycy tyle obwodów, na przykład oświetlenia, ile będzie w ogrodzie. Więc jeżeli mamy ogród zapalany na osiem razy, osiem różnych stref, plus do tego jakaś pompka do, nie wiem, strumyczka i inne dziwne cuda, to tyle, ile tych obwodów jest na zewnątrz, tyle samo musi być doprowadzone do tej megapuszki. No niestety. Więc to rodzi znów następne koszty, e, które można obejść oczywiście inną drogą, tak jak, tak jak ja to przygotowuję, e, bo koszt położenia tych załóżmy piętnastu do dwudziestu metrów kabla razy dziesięć sztuk przez cały budynek, a koszt sterowania, koszt sterowania jest o wiele niższy. Przynajmniej je, w tym wykonaniu, które ja robię, jest niższy. Jak ja to robię, to ja Wam tego nie powiem. Bardzo mi przykro, bo wiem, że oglądają to również inni instalatorzy. E, mam na to swój patent i nie mam zamiaru go sprzedawać. Bardzo mi przykro. E, więc tak, już wiemy, jak to zrobić. Przejdźmy do podsumowania. Co można powiedzieć na temat tych wszystkich e, przepustów i możliwości w ogóle wyprowadzenia e, jakichkolwiek kabli, przewodów na zewnątrz budynku? Należy pamiętać najważniejszą rzecz. Pierwszy na budowie jest elektryk. Wiadomo, firma budowlana musi być, ale musi być również elektryk, żeby uzgodnić sobie co, gdzie, jak, dlaczego i kiedy. Żeby nie było sytuacji takiej, że budowlańcy nam zrobią fundamenty, zrobią nam zasypkę i wyleją nam chudziaka, a dopiero przyjeżdża elektryk. To nie o to chodzi. Elektryk musi być, znaczy musi być, powinien być w trakcie wykonywania tych fundamentów, aby wszystko przygotować. I dograć sobie to oczywiście z budowlańcami. Jak najbardziej. Chyba że budowlańcy czują się na siłach, żeby to sami zrobić. Bardzo proszę. Ja jestem za. Będę miał więcej czasu na inne prace. Eee, uziemienie. Temat poruszany, temat tabu. To zostawiamy sobie na, os- na osobny odcinek. Powtarzam to po raz drugi albo i trzeci już w tym filmie. E, na temat uziomów fundamentowych, parafundamentowych, otokowych, szpilkowych, miejscowych i tak dalej można wymieniać. E, zostawimy sobie to na osobny odcinek, bo to jest jeszcze bardziej zakręcony temat niż same przepusty kablowe na zewnątrz budynku. A więc tak, na ten odcinek to będzie wszystko. Mam nadzieję, że coś z niego się dowiedzieliście. Jeżeli nie subskrybujesz, zasubskrybuj ten kanał, naciśnij sobie ten dzwoneczek, żebyś miał powiadomienia, w szczególności, że live'y dość często ostatnimi czasy się pojawiają i w tym miesiącu na pewno jeszcze jeden będzie. Jeżeli Ci się film podobał, łapa w górę, jeżeli Ci się nie podobał, łapa w dół. Pytania, sugestie, inne zastosowania, inne sposoby na to, żeby wyprowadzić przewody na zewnątrz, to jest akurat do Was, innych firm, elektryków. Bardzo proszę, piszcie to w komentarzach. Może macie lepszy patent niż ja. Może tak być. Ja nie mówię, że ja jestem alfą i omegą, bo nie jestem. Absolutnie nie jestem. Uczę się tak samo jak każdy i będę się uczył do końca życia i tak umrę głupi. No. Dzięki wielkie za uwagę. Na razie. Cześć.